Pan Marian Herder interpelował w sprawie inwestycji szpitalnej, żeby udzielić Państwu informacji o bieżącej sytuacji związanej z tą inwestycją. Panie Marianie, na wstępie przeproszę Pana, że nie, nie otrzymał Pan wcześniej informacji, a to tylko z tego powodu, że sytuacja związana ze szpitalną inwestycją w ostatnich czterech tygodniach praktycznie ulegała zmianie z dnia na dzień i trudno byłoby rzetelnie ją przedstawić z tego właśnie powodu. Byłaby ona następnego dnia z dużym prawdopodobieństwem mało aktualna. Do rzeczy. Proszę Państwa, jeżeli należy Wam się informacja o szpitalnej inwestycji, chciałbym dołożyć wszelkich starań, żeby ona była kompletna, pełna i rzetelna. Dlatego nie da się tej wypowiedzi sprowadzić do kilku ostatnich zdarzeń i wrócić trzeba do samego początku. Państwo jesteście pewnymi zdarzeniami zainteresowani, ale mają one swoje podłoże i swoje oparcie w tym, co wydarzyło się w roku dwa tysiące dziesiątym, w ostatnim kwartale tego roku i na początku roku dwa tysiące jedenastego. Na początku mojej wypowiedzi chciałbym stwierdzić, że pacta conventa, umów należy dotrzymywać. Dlaczego? dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dziesiątego roku prezes naszej szpitalnej spółki podpisał z wyłonionym w trybie przetargu wykonawcą umowę zasadniczą. Umowę, która w swojej idei zakładała konstrukcję w systemie zaprojektuj i wybuduj oraz sfinansuj. Dlaczego to jest tak ważne, powiem za chwileczkę. W ślad za umową zasadniczą i wynikającymi z idei zaprojektuj, wybuduj, sfinansuj umowami około towarzyszącymi wynikają istotne wnioski, istotne przesłanki, które zaowocowały aktualną sytuacją, jeśli chodzi o tą inwestycję. Otóż, proszę Państwa, umowa zasadnicza Jest rozszerzona o trzy bardzo ważne dokumenty, właśnie wynikające z tej idei zaprojektuj i wybuduj. Jakie są to dokumenty? Jest to umowa sprzedaży wierzytelności, pierwszy dokument. Drugi, deklaracja wystawcy weksla in blanco i trzeci dokument, oświadczenie powiatu sępoleńskiego o poddaniu się egzekucji bankowej do kwoty równej dwadzieścia milionów sześćset tysięcy. Otóż umowa zasadnicza, ta z dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dziesiątego roku, przewiduje w swojej konstrukcji udział dwóch podmiotów. Firmy jako wykonawcy i inwestora jako szpitalnej spółki. Z kolei umowy około towarzyszące uwzględniają już montaż finansowy i występowanie podmiotu, który finansuje całość. W tym przypadku jest to instytucja bankowa Wielkopolski Bank Kredytowy z siedzibą w Poznaniu. I co bardzo ważne, bank wskazany przez wykonawcę, czyli przez firmę Budopol. To Budopol wybrał i wskazał ten bank. To, co się wydarzyło w trakcie realizacji inwestycji i to, czego świadkami jesteśmy w tej chwili, wynika z wystąpienia Budopolu z pismem żądania udzielenia gwarancji zapłaty. Tutaj mamy datę dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Dla wszystkich jasne jest, że podstawą tego wystąpienia jest artykuł sześćset czterdzieści dziewięć Kodeksu Cywilnego, który to artykuł w swej treści wskazuje dwa podmioty: wykonawcę i inwestora. Inwestor ma udzielić wykonawcy gwarancji zapłaty za wykonaną w przyszłości pracę. Jak Państwu wspomniałem, montaż finansowy wskazuje udział trzech podmiotów. Wykonawcy, czyli Budopolu, banku wskazanego przez Budopol jako instytucji, która finansuje przedsięwzięcie, i płatnika, czyli powiatu.
Ten montaż na dzień dziesiątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, i tutaj jestem w posiadaniu konkretnych opinii, pierwszej mojego, czyli dla starostwa powiatowego, organu kontroli finansowej pierwszej instancji, czyli Regionalnej Izby Obrachunkowej, która to opinia mówi, że właśnie te trzy umowy około towarzyszące stanowią dostateczne, istotne, najlepsze zabezpieczenie gwarancji zapłaty za wykonaną pracę przez budopol. I druga opinia jest to opinia banku, który finansuje, gdyż prawo bankowe nie przewiduje, aby bank finansujący inwestycje